Czy ktoś może mi wytłumaczyć, dlaczego prosty tytuł Dodger został przetłumaczony na Spryciarz z Londynu? Witam Was w kolejnej recenzji, już dwudziestej drugiej, ale pierwszej dla portalu upadli kropka p l. Spryciarz z Londynu został wydany przez dom wydawniczy Rebis, który y, zajmuje się wydawaniem właśnie Pratchetta, ale tych jego pozadyskowych rzeczy, czyli na przykład całą serię o Johnnym czy o Księgach Gnomów. Jest to książka oparta y, w tym samym wszechświecie, w którym dzieje się akcja Nacji. I słuchajcie, są to najprawdopodobniej dwie najmniej pratchettowskie powieści Pratchetta. Jeżeli ktoś kojarzy Pratchetta tylko z fantastyką, to tutaj się grubo myli. To nie jest fantastyka. To nie jest fantasy, to nie jest science fiction. To jest po prostu powieść. Powieść, której akcja dzieje się w czasach wiktoriańskich, podobnie jak w Nacji. W naszej rzeczywistości pojawiają się postaci historyczne, tak jak na przykład Karol Dickens czy Henryk Matthew. Oczywiście nieco pozłoceni, tak jak to mówił Mark Twain, ale generalnie są to postaci historyczne, zajmują się tym, czym się zajmowały naprawdę. Zacznijmy od tego, kim jest Dodger. Dodger jest to siedemnastoletni chłopak, yy, którego głównym zajęciem jest zbieractwo. Czym jest zbieractwo i o co w ogóle chodzi? Otóż w wiktoriańskim Londynie, który był najprawdopodobniej najbardziej cuchnącą metropolią, yy, były kanały. Były kanały, które nie do końca działały, w ogóle nie działały, ale były. I do tych kanałów spływało wszystko. Od y, nieczystości z prywatnych domów, przez y, zwłoki, aż do łóżek, ale również pieniędzy. I właśnie była grupa ludzi zajmująca się chodzeniem po kanałach, tych wielkich, cuchnących, i wyszukiwaniem takich okazji. Tutaj znaleźli sześciopensówkę, tutaj znaleźli jakiś złoty pierścionek. Była to praca okej, cuchnąca, ale na przykład bezpieczniejsza od posady kominiarza. Dodger jest chłopakiem wyjątkowym, o wyjątkowym sprycie, można powiedzieć człowiekiem, któremu pisany jest sukces. Jednak musimy wiedzieć, że jest człowiekiem żyjącym w tej najniższej warstwie społecznej, na której właśnie skupia się Pratchett, yy, wzorując się, czy też odwołując na swoich kolegach, przede wszystkim na Karolu Dickensie, który żył w tamtych czasach i bardzo dokładnie opisywał tą rzeczywistość w swoich książkach i jako hołd dla niego Pratchett umieścił go również w Dodgerze, w Spryciarzu z Lon- przepraszam, w Spryciarzu z Londynu. Sorry, ale jakoś mi w ogóle ten tytuł nie podchodzi. Mamy więc bardzo dokładnie opisaną i scharakteryzowaną yy, tą najniższą warstwę, warstwę totalnie ubogich ludzi, ale jednocześnie jest ona opisana z typowym pratchettowskim humorem i przez pryzmat Dodgera, który jest skazany na sukces, jest skazany na wyjście z kanałów. Cała opowieść zaczyna się od tego, że Dodger ratuje nieznajomą sobie dziewczynę przed y, pobiciem. Ta dziewczyna później okazuje się być bardzo ważną osobistością, y, jednakże bez potencjalnej przyszłości. Nie może ona ujawniać, kim jest. Dodger i dziewczyna zwana Simplicją zakochują się w sobie. Jednak tutaj jest bardzo duża różnica społeczna. Ona jest kimś naprawdę bardzo wysoko postawionym. On jest kimś chodzącym bardzo blisko przy ziemi, a właściwie nawet pod ziemią. Tutaj mamy też odniesienia do innych legend miejskich. Na przykład pojawia się też postać Sweeneya Todda, którą świetnie znamy z kreacji Johnny'ego Deppa. Jest to świetny portret ówczesnego społeczeństwa, jak i jednostki, czyli naszego Dodgera, który dzięki swojemu sprytowi, jak i temu, że po prostu no, było mu to pisane przez różny zbieg okoliczności, ale też przede wszystkim przez swoje umiejętności i swoją intuicję, wydostaje się naprawdę na wyżyny. Książka czyta się bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, yy, ponieważ mimo tematu, który może jest trochę dołujący, są to losy biedoty, tej najniższej biedoty, to mimo wszystko jest on pokazany z takim dystansem i z takim humorem stricte pratchettowskim, że czyta się to naprawdę fajnie. Dodger jest takim bohaterem, którego lubimy od pierwszych stron i zapartym tchem śledzimy jego dalsze losy, jego wzloty, jego upadki. Dla mnie bardzo fajne było to, że na końcu, już po skończeniu całej powieści, Pratchett umieszcza jeszcze wyjaśnienie. Ponieważ w tej książce, jak w każdej książce Pratchetta, jest bardzo wiele kontekstów, odniesień historycznych i tak naprawdę, czytając ją jako taki przeciętny, zwykły czytelnik, my nie do końca jesteśmy w stanie je wszystkie odczytać. Okej, ja odczytałem y, kontekst Sweeneya Todda, Bo to się wie, bo to całkiem niedawno był film na tej podstawie i to jest taka postać znana. Ale na przykład y, nie rozpoznałem kontekstu Henry'ego Matthew, który również, który był bliskim przyjacielem Dickensa, a który również zajmował się właśnie sprawami tych najbiedniejszych ludzi. Y, opisywał ich w swoich statystykach, prowadził nad nimi badania. I tego kontekstu, gdyby nie to, że Pratchett mi o tym powiedział, ja bym nie wiedział i czytałbym tą książkę trochę nieświadomie. I ba- dlatego bardzo mi się podobało te parę słów wyjaśnienia na końcu. Sam zaś Terry Pratchett o swojej książce pisze. Spryciarz z Londynu to zwykła powieść, nie dokument czy powieść historyczna. Celem zmian, które wprowadziłem, było przede wszystkim wzbudzenie zainteresowania czytelników epoką, którą tak znakomicie opisał Henryk Matthew ze swymi współpracownikami. I słuchajcie, to Pratchettowi się jak najbardziej udaje, bo ja po przeczytaniu tej książki naprawdę jestem zafascynowany wiktoriańską epoką, wiktoriańskim Londynem. Yy, chcę się dowiedzieć więcej, poza tym jakoś tak mnie naszła ochota, żeby znowu przeczytać coś Dickensa. I, i właśnie to miał na celu autor i to mu się jak najbardziej udało. Spryciarz z Londynu jest książką niezależną, nie należy do żadnego cyklu, można go czytać zupełnie jako samodzielną powieść. Nie wiąże się nijako ze światem dysku, poza tym, że jest napisany przez tego samego autora i z podobnym poczuciem humoru. Tak więc Spryciarza z Londynu polecam naprawdę każdemu, kto chciałby się co nieco dowiedzieć o tamtych czasach, o Londynie, jak i również po prostu przeczytać świetną, naprawdę świetną powieść o pokonywaniu swoich własnych słabości, o zdobywaniu swojej przyszłości, jak i o pracy nad sobą i o przeznaczeniu każdego człowieka, żeby być kimś lepszym. I na tym kończymy właśnie dzisiejszą recenzję. Dzięki za oglądnięcie. Pamiętajcie, żeby zalajkować, zasubskrybować oraz wejdźcie na portal upadli kropka p l, który pomógł mi zdobyć tą książkę. Dzięki i cześć! Zacznijmy od tego, kim jest Dodger. W ogóle zacznijmy od tego, czy to się nagrywa. O fuck, ale gorąco. <laughs> sześćdziesiąt stopni na polu. Powieść dziejąca się w... Nie odklejaj się. Yeah! Gorąco. Kaloryfer.